Jesteśmy uczniami Liceum Ogólnokształcącego w Bieruniu Starym. Nazywam się Bartosz Trzopek, a to jest mój kamerzysta
Mariusz Matyszkiewicz.
Zainteresowani unijnymi dotacjami w naszym mieście postanowiliśmy dowiedzieć się więcej. Pomaga nam w tym bieruńska legendarna postać Utopiec. Stojąc przez wiele lat na rynku, zaobserwował on wiele ciekawych zmian. W zamian za garść czterolistnych koniczynek zgodził się nas oprowadzić. Bieruń to miasto z ponad 600-letnią tradycją, położone w województwie śląskim. Po przystąpieniu do Unii Europejskiej zaczęto z jej funduszy realizować wiele projektów. Mostek ten zapewnia nie tylko bezpieczne poruszanie się między dwoma odcinkami historycznej grobli w Bieruniu, ale także daje nam piękne widoki i prześliczną panoramę miasta. Dzień dobry. Dlaczego nie chodzi pan kładką dofinansowaną z Unii Europejskiej?
Bo mam lęk wysokości.
W naszym mieście istnieje wiele prężnie działających firm. Wśród nich jest Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Bieruniu. Postanowiliśmy sprawdzić, czy tak naprawdę firma, jaką jest OSM Bieruń, korzysta ze środków unijnych i dotacji.
Dostaliśmy szereg dofinansowań na realizację różnych inwestycji. Najważniejsze takie inwestycje to aparatownie, pakowaczkę do masła, stację odbioru surowca oraz chłodnia, dzięki której magazynujemy duże ilości towaru. Jako że mamy małą powierzchnię naszej mleczarni, musimy myśleć o tym, jak ten towar składować i dzięki tej chłodni wysokiego składowania możemy towar magazynować na trzech różnych poziomach, oszczędzając w ten sposób miejsce.
Chcemy teraz dowiedzieć się, co ludzie w naszym mieście sądzą o dotacjach z Unii Europejskiej, jak one są wykorzystywane.
Nie wiem, nie orientuję się.
Proszę pana, mamy robione dwa mosty. Myślę, że to jest z unijnych, bo skąd miasto by wzięło?
Jednym z największych projektów w gminie dofinansowanych z Unii Europejskiej jest usprawnienie komunikacyjne centrum miasta Bieruń, w ramach którego przebudowywana jest większość mostów w okolicy. Ten most już niedługo zostanie oddany do użytku. Trwają jeszcze drobne prace wykończeniowe.
Z Funduszu Spójności można uzyskać dofinansowanie na realizację projektów dotyczących infrastruktury drogowej, a także środowiska. Gmina no niestety nie ma w swoim zasięgu takich projektów, ponieważ raczej realizujemy projekty no dużo mniejsze, o mniejszych nakładach finansowych.